Jeżeli jesteś zainteresowany zakupem laptopa, to nie przewijaj tej części filmu. Jeżeli chcesz obejrzeć, co nowego wyszło, co warto kupić, to przewiń do czasu wyświetlanego na ekranie. Jeżeli chcesz kupić laptop, to zachęcam Cię do kontaktu ze mną przez e-mail thelukcraft@gmail.com lub przez Facebooka. Pomoc jest jak najbardziej darmowa. Wystarczy, że wypełnisz ankietę z opisu. Dzięki ankiecie będę mógł dobrać Ci kilka laptopów, które będą pasować idealnie pod Twoje potrzeby. Udzielam też szczegółowych informacji na temat produktów takich jak jakość ekranu, temperatura, hałas czy praca na baterii i wiele innych. No ale jak to za darmo? Otóż firma mi płaci za jakikolwiek sprzedany produkt na sklepie x-kom przez internet. Dzięki temu jestem bezstronny, jeżeli chodzi o marki produktów. Czyli nie jestem promotorem jednej marki X, nie polecam tylko wyłącznie ich produktów, bo reszta jest beznadziejna. Takie osoby możecie spotkać w wielu popularnych sklepach. Jest sobie chłopak lub dziewczyna w wieku 20-30 lat i mówi, jaka to marka jest zarąbista. Znaczy, ja takich kitów ci nie będę cisnął, bo to jest bez sensu. Nie będę ci takich produktów sprzedawał, bo na przykład teraz firma X jest zarąbista i w ogóle nie. Ja ci powiem rzetelnie, co warto kupić i tak dalej. Ja mam płatny produkt, każdy. Każdy produkt, więc każdy produkt mogę ci polecić. A nie tylko jednej firmy. Jeżeli kupisz produkt poprzez mój link, to firma mi zapłaci procent ze sprzedaży. Nie jest to moja praca marzeń, ale na potrzeby studenckie póki co wystarcza. Oczywiście możesz kupić produkt gdziekolwiek chcesz. To będzie tylko twoja dobra wola, jeżeli kupisz z mojego linku. Niektórzy też wpłacają napiwek za moją ciężką pracę. Link znajdziesz w opisie. Najlepiej pisać do mnie tak 30 dni przed zakupem. Jeżeli masz zamiar kupić za 2-3 miesiące lub więcej, to się wstrzymaj. Zapisz sobie do mnie kontakt, napisz w kalendarzu, bo no wtedy mogą się pojawić nowe produkty, promocje i tak dalej. No sami rozumiecie. Dlaczego sklep internetowy, a nie stacjonarny? No przede wszystkim powiedziałem wam, że w sklepie stacjonarnym są osoby, które będą po prostu wam sprzedawać produkt, który trzeba sprzedać, czyli czasem, który stoi już 2 lata i tak dalej i trzeba go sprzedać. Po drugie, macie 14 dni na zwrot produktu. No takich rzeczy w sklepie stacjonarnym raczej nie ma, albo przynajmniej rzadko się zdarzają. Ok, to zacznijmy omawianie laptopów. Moją pierwszą propozycją, jeżeli ktoś bardzo lubi HP i tylko jest za HP, no to HP Pavilion Gaming. Jest to dwuletni sprzęt, co prawda, i myślę, że warto zainwestować w coś lepszego, natomiast jeżeli ktoś jest bardzo uparty, jest to fajny model, wysoko oceniany, 5 gwiazdek, czy tam 6 gwiazdek, 16 opinii, to jest chyba dosyć sporo, czyli tyle osób po prostu uważa, że ten sprzęt jest dobry.
I warty swojej ceny. 2 lata temu. Teraz powiedzmy, że znajdziemy coś lepszego, ale jest to propozycja początkowa. Coś lepszego tutaj z 1650, czyli coś, od czego bym polecał zaczynać, z procesorem AMD, czyli znowu jakiś minus. Dlaczego AMD jest minusem? Bo tak, zabiera 2 GB VRAMu, co jest dosyć sporo. Jeżeli karta graficzna ma 4 GB, no to połowę z tego zabiera sam procesor. Druga sprawa, temperatury są troszeczkę wyższe niż w przypadku Intela. Ale jaki jest plus? Ceny są lepsze. Więc tutaj trzeba iść na jakieś kompromisy, tak? Jeżeli wam bardziej pasuje AMD, to bierzecie AMD. Jeżeli macie budżet na Intela, bierzecie Intela. I teraz tak, to jest moja propozycja dla was, czyli do takiego podstawowego grania w CS-a, w LoL'a, w jakieś powiedzmy nowsze gierki, ale na niskich ustawieniach, ten laptop sobie da spokojnie radę. No i tutaj żadnych jakby szału nie ma, oprócz tego, że mamy 120 Hz matrycę. I to jest w przypadku tym 15 cali, ale jeżeli się do mnie napiszecie, no to wam poszukam 17 cali. Takie laptopy również powinny występować. <clears throat> Lepsza propozycja z 1660 Ti, czyli powiedzmy to jest moja zalecana karta graficzna na rok 2020. Jeżeli wybierzecie tą kartę, no to myślę, że najnowsze tytuły możecie odpalić już w ustawieniach średnich lub wyżej, w zależności od tego, czy chcecie grać w 60 klatkach, czy może więcej. Znowu procesor AMD, ale dam wam za niedługo alternatywę w postaci HP Paviliona, który już ma procesor od Intela. <clears throat> Tak jak mówię, fajna propozycja, cenowo wychodzi też całkiem spoko, jest aktualnie bez systemu. A właśnie, dlaczego ja wam polecam bez systemu? O co w tym chodzi? Dlaczego bez systemu, a nie systemu? Jak to z systemem? Jak zauważycie, do systemu płacicie 400. Jeżeli ktoś się nie chce w to bawić, tak, czyli chce mieć laptopa, który odpakowuje z pudełka i jest Windowsem, proszę bardzo, 400 więcej. Moja propozycja dla was, jeżeli będziecie kupować laptop gamingowy z mojego linku, to jest ważne, z mojego linku, to dostajecie ode mnie wsparcie. Czyli tak, wchodzicie sobie na Allegro, na sklep x-kom, Komputronik, MediaMarkt, gdziekolwiek i kupujecie tam system. I może was to po prostu wyjść dużo taniej. Na Allegro, no, są za 19 zł. 1300 osób kupiło ten produkt. Czy polecam? Polecam zapoznać się z legalnością tego klucza. Czy ten klucz jest z legalnego pochodzenia? Napisać do sprzedawcy, dowiedzieć się, bo na przykład taki klucz za 230 zł wygląda już bardziej legalnie, ale tak jak mówię, należy się skonsultować ze sprzedawcą. To jest przede wszystkim ważne. Czy klucz jest z legalnego pochodzenia? Do tego zachęcam, legalność przede wszystkim jest górą. Ale tak jak mówię, można zaoszczędzić, kupić coś tańszego, tylko nie piraćcie, błagam. Kupcie z legalnego pochodzenia.
Docencie twórców. <laughs> Dobra. Lecimy dalej. HP Pavilion Gaming w wersji 1650 Ti, czyli to jest powiedzmy alternatywa dla tego sprzętu. Jest on droższy o tam stówkę, dwie stówki. <clears throat> Natomiast mamy już na Intelu. Intel jest chłodniejszy, nie zabiera 2 GB VRAMu, jest 1650 i generalnie HP-ki Pavilion, serii Pavilion sprzedają się dobrze w wersji gaming i bez gaming. Natomiast tutaj jest tylko matryca 60 Hz. No ale powiedzmy sobie szczerze, że przy karcie graficznej 1650 120 Hz, no to tylko w takich starszych gierkach, tytułach jak LoL, CSGO, no bo w nowszych no to 60 Hz, raczej 60 FPS. No niestety. Moja lepsza propozycja 1660 Ti. Tutaj jest niestety w wersji Max-Q. Co to jest Max-Q? Max-Q Design polega na tym, że ta karta graficzna jest bardziej energooszczędna. Czyli to jest powiedzmy taka karta graficzna pomiędzy 1650 a 1660 Ti, coś pomiędzy wydajnościowo. Ale dzięki temu hałas jest dużo mniejszy. Generalnie porównując Asusa do HP, HP pod względem hałasu wygrywa naprawdę. Ten laptop jest bardzo cichy. Oprócz tego, no z R7, ale też jeżeli się do mnie zgłosisz, znajdę wersję z i7 9750H lub i5 9300H, którą no cenowo wyjdzie drożej, ale wiadomo, że opcja może być lepsza. Dalej, HP Omen i tak jak mówię, 15-17 cali do 663 Ti polecam i7 9750H. Ta i5 może być, ale bardziej przyszłościowa będzie i7 w zależności od waszego budżetu. Tutaj mamy do czynienia z aluminium w tym sprzęcie, czyli będzie on bardziej wytrwały. Dodatkowo mamy tutaj obsługę premium. Na czym to polega? Jeżeli jesteście studentami albo osobami, którym ten sprzęt po prostu się nie może zepsuć, a jak się zepsuje, to naprawa jest w ciągu kilku dni, no to jest to fajna, fajna, fajna rzecz. Naprawa door to door w ciągu kilku dni. Oprócz tego do tego sprzętu HP, serii HP Omen dostajecie mnóstwo przydatnego oprogramowania, czyli kontrola temperatury, zarządzanie pamięcią RAM, no i tak dalej, prędkość wiatraków. Tego jest mnóstwo. HP Omen dostarcza te wszystkie rzeczy, to oprogramowanie jest przydatne. Także jeżeli ktoś szuka fajnego, bezawaryjnego sprzętu, HP Omen jak najbardziej. Dobra, HP, HP, HP. No dobra, ostatni HP. Tutaj jest i7, no kwota jest dużo wyższa.
Ale i siódemka. Dobra, skończyliśmy już omawiać HP-ki, teraz przejdźmy do Lenovo. Takim podstawową serią laptopów jest to seria Legion. Nie polecam IdeaPadów. Dlaczego? IdeaPady skupiają się jedynie tylko na komponentach, a nie skupiają się na jakości sprzętu. Czyli kupicie sobie tam z 1650, z jakimś tam procesorem i bach, 700 taniej, czy tam 500 taniej. Super sprawa, tylko że oprócz komponentów, no to tam nic nie ma w tym laptopie. Jakość obrazu jest beznadziejna, klawiatura jest beznadziejna, touchpad jest beznadziejny i tak dalej. Więc coś, co ja polecam, seria Legion. <clears throat> W konfiguracji i5 9300H i 1650. No i chyba tyle. No to jest 60 Hz model jakby co. I coś mocniejszego, czyli 1660 Ti z i7 9375H. Lepsza opcja za troszeczkę wyższą kwotę. I z RTX-em może jakiś model HP-ki również są wyposażone w RTX. Modele 15-calowe są z RTX Max-Q, a 17-calowe są zwykłym RTX-em. Tutaj mamy RTX Max-Q niestety, nawet w wersji 17-calowej za kwotę 7300 i ten będzie już systemem Windows. No i oprócz tego aluminiową pokrywę matrycy, czyli coś lepszego, ten już model ma 144 Hz. Ok, Asus ROG Strix seria G. No, tutaj cenowo jest dosyć wysoko, 16 GB RAM. No, możecie zauważyć, że kwota jest 4600. No, jest to dosyć sporo. I możecie zauważyć, ten link był dużo wyższy. Bo możecie zauważyć, że był to link z mojego polecenia Partner ID. Jest to ID moje i dzięki temu sklep wie, że to ja wam poleciłem. Zaraz to naprawię. Ok. Czy ten sprzęt będzie lepszy od tamtych polecanych? No uważam, że nie. Asus ROG Strix G ma trochę problemów. Przede wszystkim nie wspiera G-Synca, po drugie ma problemy lekkie z matrycą, trochę jest głośny, no i parę innych problemów, które wam mogę odpisać na mailu. No przede wszystkim ta matryca boląca, która ma słabe odwzorowanie kolorów i jasność, ale tego nie jestem pewien. Więc ja bym to wziął tak bardziej na samym końcu ten laptop, jeżeli chodzi o polecane. Tak samo tutaj coś lepszego, czyli z wersją już 1660 Ti i 120 Hz matrycą.
I teraz coś, co jest po prostu reklamowane na potęgę. Acer Helios 300. W najtańszej wersji za 5500, w droższej wersji z RTX 2070 Max-Q za jedyne 9300. Ja wiem, że na to jest hype, na ten laptop, a 16 GB RAM. No i mi się link zepsuł. Nieważne, zaraz to naprawię. Ja wiem, że na ten laptop jest duży hype, że to jest porządny sprzęt i w ogóle, ale porównując go do HP Omena, to matryca jest taka sama. HP Omen jeszcze może mieć technologię G-Sync, o której nie wspomniałem. Ten laptop nie ma G-Synca. Jest dużo droższy, więc o co kaman? No, co prawda ma aluminiową klapę w matrycy, gdzie w tamtym modelu jest tylko wnętrze aluminiowe. Czy ten laptop jest w czymś lepszy? Moim zdaniem nie. Moim zdaniem ten laptop jest mocno przereklamowany, mocno... Inaczej. Wiecie o tym, że youtuberzy są niektórzy opłacani i nie muszą o tym mówić. A po prostu sprzęt reklamują. No moim zdaniem jest to fajna propozycja. Okej, ale czy za tą kwotę? No chyba nie bardzo. Acer Helios 300 z RTX 2070 za 9300, gdzie Lenovo mogę dostać za 2000 mniej. No jest to jakieś małe nieporozumienie, co prawda? Też mi się tak wydaje. I coś dla takich biznesmenów, ładnie wyglądający laptop MSI GS75. Grzeje się jak cholera przy maksymalnym obciążeniu, no ale do podstawowych zadań czy tam biurowych idealnie. Tylko że jak za biurowca 6500 i pograć w Minecrafta, to trochę dużo, ale wiem, że chcieliście MSI. Czy polecam serię GL? GL bym odpuścił, wolałbym iść w Lenovo Legion na waszym miejscu. No i tak naprawdę to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Pokazałem najlepsze produkty, które możecie dostać w tych cenach. Oczywiście jak napiszecie do mnie e-mail, no to wiadomo, że polecę wam w innych konfiguracjach, zależy do waszych potrzeb, w waszym budżecie i w ogóle. To tyle, także polecam się ze mną skontaktować thelukcraft@gmail.com lub przez Facebooka. Cześć, narka.